Cześć, dzisiaj wybrałem się na S S P w Brzeźnie Człuchowskim, obok przystanku osobowego Brzeźno Człuchowskie. Brzeźno Człuchowskie znajduje się w województwie pomorskim, powiecie człuchowskim, gminie Człuchów. Dawniej, czyli w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, było to województwo słupskie. Zapraszam.
Po prostu zobaczymy, co się z tego intra i też dla was, dla was relację Mati zero osiem.
Także zaczniemy od prezentacji. Kategoria C wyposażona jest w automatykę typu S P A jeden, która znajduje się tutaj. Przystanek nagram oczywiście osobno. Dwa sygnalizatory E H Z siedemdziesiąt pięć z krzyżem Świętego Andrzeja z ramieniem podwójnym oraz głośnik E D jeden. Przejazd nie posiada monitoringu, ale posiada za to oświetlenie. Idziemy dalej. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer dwieście dziesięć, a tak dokładnie na około siódmym kilometrze i sto piętnastym metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Chojnice i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Chojnice. No, generalnie bardzo klimatyczna linia. Też polecam. Zaraz obok dwieście trójki, jedna z moich ulubionych. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Szczecinek i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Brzeźno Człuchowskie, a nie licząc tego przystanku, co znajduje się tutaj, to stacja Człuchów. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo. Tutaj mamy sygnalizator S dwa oraz ogólnie drugą stronę przejazdu i panoramę na wieś Brzeźno Człuchowskie. Także dobrze, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przelot pociągu Regio relacji Chojnice-Słupsk. Zapraszam.
Przeleciał nam Regio relacji Chojnice-Słupsk. Stoi aktualnie na stacji Brzeźno Człuchowskie S A sto trzydzieści pięć. A ja oraz
Z G M K.
się z wami żegnamy. Oczywiście U Z G będzie film, jak znam życie wcześniej, gdyż ja mam bardzo duży zapas już z mojego projektu, więc jak wbijecie na jego kanał, to z pewnością będzie film. Także dobrze, my już zdawaliśmy dla was z tego miejsca oczywiście relacje i cześć!